siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku dziewiętnastoletnia Iwona Wieczorek bawiła się ze znajomymi w jednym z sopockich klubów. Noc była ciepła, tłoczna, pełna śmiechu i muzyki. Około trzeciej nad ranem pokłóciła się ze znajomymi i postanowiła wrócić do domu sama. Kamery monitoringu zarejestrowały ją idącą w stronę Gdańska. Była boso. W ręku trzymała buty. Szła spokojnie, jakby niczego się nie bała. O czwartej dwanaście w nocy jej postać znika z ostatniego nagrania. Kilkadziesiąt metrów za nią szedł nieznany mężczyzna z ręcznikiem na ramieniu. Do dziś nikt nie ustalił, kim był. Od tamtej chwili ślad po Iwonie urywa się całkowicie. Nie znaleziono ciała, nie znaleziono ubrań. Telefon milczy. Policja przeszukała lasy, plaże i mieszkania podejrzanych. Bez skutku, jakby Iwona rozpłynęła się w powietrzu. Niektórzy mówią, że została porwana, inni, że znała swojego oprawcę. Ale są też tacy, którzy wierzą, że wciąż żyje. Bo każdego roku dokładnie o tej samej godzinie ktoś loguje się na jej stare konto. Czy to przypadek? Czy może Iwona próbuje nam coś powiedzieć? Z drugiej strony?